Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś cukinię w roli głównej. Cukinię musimy najpierw przekroić wzdłuż. Wydrążamy środki. Robimy coś takiego. Wyciągnięty miąższ musimy posiekać. Do gotującej się wody wrzucam płaską łyżkę soli i płaską łyżkę cukru. Wkładam wydrążone cukinie i będę parzył przez mniej więcej pięć minut. Pokroję jedną czerwoną paprykę, będę kroił w kostkę. Kroję niewielką czerwoną cebulkę. Pomidor, ale bez miąższu. Ma za dużo wody. Kawałek kiełbasy. Teraz trochę zieleniny, natka pietruszki i szczypiorek. Mam tutaj przygotowany w miseczce majonez, do którego wcieram dwa ząbki czosnku. Przemieszajmy. Dodaję sól, pieprz, czerwonej, słodkiej papryki. Kładę połówkę cukinii, końce zakręcam. Papiloty przekładam na blachę do pieczenia i wykładam cukinię farszem. Wkładam teraz do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na mniej więcej dwadzieścia minut. Po tym czasie spotykamy się ponownie, bo musimy serem posypać. Minęło jakieś dwadzieścia pięć minut, jak je zapiekałem. Ponownie wkładam do piekarnika do momentu, aż ser zacznie się delikatnie nam rumienić. No i cukinie gotowe, zobaczcie, jak wyglądają. Podajemy w papilotach. Zobaczcie. Jakie są delikatne. Nóż w ogóle nie jest potrzebny. Mm, niesamowite. Mm.